Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Na początku tego odcinka zachęcam do tego, żeby zasubskrybować ten kanał. Na bieżąco komentujemy sytuację z frontu. Dzisiaj 226 dzień rosyjskiej inwazji. Informacje z ostatnich 24 godzin przedstawi dr Marek Kozubel. Dzień dobry.
Witam panie redaktorze, witam naszych słuchaczy. Aktualnie mamy do czynienia może nie tyle z jakąś pauzą operacyjną bądź taktyczną, ale ze zmniejszeniem nasilenia walk. Nie oznacza to jednak, że do starć nie dochodzi. Dzisiaj okazuje się, że Ukraińcy zaczęli ogniem bezpośrednim ostrzeliwać szosę P66 wychodzącą z miasteczka Kreminna. To jest odcinek chersońsko-łuhański, tak dla przypomnienia tylko dopowiem. Ostrzeliwać tą drogę, która właśnie prowadzi do Rubiżnego, a następnie do Siewierodoniecka. Co to oznacza? Oznacza to, że prawdopodobnie Ukraińcy ostrzeliwują drogę z pozycji znajdującej się w lesie nad rzeką Krasnarika. Oznacza to, że postępy ukraińskie muszą być dość znaczne w tamtym miejscu. Ponadto trzeba dodać, że od brzegów Krasnej Riki do drogi wychodzącej właśnie z Kreminnej do Rubiżnego znajduje się jakieś pół kilometra. Oznacza to, że droga faktycznie może się znajdować nawet pod ogniem z broni ręcznej, ale nie można też wykluczyć tego, że Ukraińcy poczynili też pewne postępy na południe od rzeki Doniec, gdyż Ukraińcy atakowali od jakiegoś czasu pozycje rosyjskie pod wsią Biłochoriwka. Także nie można wykluczyć, że Ukraińcy również od tej strony zbliżają się właśnie do Rubiżnego i do Kreminnej. Chodzi o to, że na południe od tej rzeki, no niemalże przy samym brzegu, znajdują się wzgórza, z których też można byłoby skutecznie ostrzeliwać właśnie drogę wychodzącą z Kreminnej do Rubiżnego. Jeżeli chodzi o inne odcinki frontu, tutaj myślę, że najbardziej takim ciekawym miejscem będzie oczywiście odcinek chersoński, gdzie od jakiegoś czasu zaczyna się więcej dziać. Ukraińcy zmusili Rosjan do odejścia na kolejną linię obrony.
I tutaj okazuje się, że faktycznie trwają walki w okolicach miasteczka Miłowe. No, miasteczko jest podzielone na dwie części z powodu limanu, czyli takiego rozlewiska rzecznego, które zalało wąwóz. I przez Miłowe przechodzi też most, łączy on północną i południową część tego miasteczka. I ja tutaj już raz kiedyś wspomniałem, że Ukraińcy w zasadzie mogą Miłowe ominąć, ale zdobycie miasteczka razem z ocalałym mostem no, będzie jednak dla Ukraińców bardzo tutaj takim ważnym osiągnięciem. Chodzi o to, że łatwiej będzie wtedy dostarczać na front, jeżeli on się przesunie bliżej Berysławia, łatwiej będzie dostarczać zaopatrzenie oraz uzupełnienia. Ponadto toczą się również walki na odcinku bliżej samego miasta Cherson, przy czym tam na razie ciężko stwierdzić, na ile mamy do czynienia z atakami ukraińskimi, a na ile z atakami rosyjskimi mającymi na celu odepchnięcie sił zbrojnych Ukrainy na zachód, od takich miejscowości chociażby jak Kiseliwka. I jeżeli chodzi też o inne odcinki, gdzie coś się dzieje, no to tutaj wypada wspomnieć o mieście Bachmut. Tutaj Rosjanie, tutaj odnoszą pewne takie niewielkie sukcesy, niewielkie, ale jednak nie są one zbyt spektakularne. To jest niekiedy przesunięcie linii frontu kilkadziesiąt, maks trochę ponad 100 metrów i Rosjanie przez to zbliżają się coraz bardziej do samego miasta Bachmut. Oczywiście nie oznacza to, że miasto może niedługo paść. No tutaj jednak sytuacja Rosjan jest taka, że prawdopodobnie nie dysponują oni odpowiednimi zasobami i ludzkimi, i sprzętowymi, aby Bachmut zdobyć. Mogą podjąć walki o to miasto, ale szansa na jego zdobycie jest na chwilę obecną niewielka. Tak jak już kiedyś wspominałem, te niewielkie sukcesy Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej pod Bachmutem, one cały czas znajdują się właśnie w cieniu operacyjnym sukcesów ukraińskich na innych odcinkach, no chociażby chodzi o odcinek chociażby charkowsko-łuhański, czy to, co się dzieje na odcinku chersońskim. Oczywiście w rosyjskich mediach społecznościowych pojawiają się również niepokojące doniesienia o tym, że coś może się dziać na odcinku zaporoskim, ale ja osobiście uważam, że na chwilę obecną siły zbrojne Ukrainy mogą maksymalnie, jeżeli już, to wyzwolić miasto Połogy, gdzie znajduje się ważny węzeł kolejowy. Przy czym to miasto już od dłuższego czasu znajduje się naprawdę bardzo blisko linii frontu.
Podsumowanie najważniejszych wydarzeń. Zawsze można liczyć na wiedzę. Dr Marek Kozubel. Dziękuję za spotkanie.
Ja również, redaktorze, pozdrawiam pana oraz naszych słuchaczy.